Buty piłkarskie Adidas jedenaście Nova T F. Męskie buty piłkarskie marki Adidas z kolekcji styczeń dwa tysiące piętnaście. There will be haters. Wykonane ze skóry cielęcej zapewniają bardzo dobre przyleganie do stopy oraz naturalne czucie piłki podczas gry. Buty przeznaczone są dla graczy półamatorskich na boiskach ze sztuczną trawą i orlikach. Dedykowane graczom ceniącym sobie komfort, niezawodność i klasyczny wygląd. Są to turfy dla graczy szukających wygody w nowoczesnym wydaniu. Cholewka wykonana z delikatnej, trwałej skóry Taurus została wzmocniona w strategicznych miejscach. Wzmocniony czubek buta i zapiętek dodają stabilności i zapewniają doskonałe dopasowanie. Zastosowanie nowego, specjalistycznego szkieletu wspiera stopę oraz gwarantuje stabilizację w okolicach palców i pięty, dodatkowo chroniąc cholewkę przed utratą kształtu. Bardzo delikatna i przyjemna dla stopy wyściółka Comfort Suede Lining zwiększa poczucie komfortu i dopasowania. Wkładka z pianki E V A z amortyzacją adiPRENE zapewnia odpowiednią amortyzację i wygodę. Miękka zewnętrzna podeszwa Traction z gumowymi kołeczkami zapewnia graczowi maksymalne przyspieszenie, przyczepność w czasie gry oraz chroni przed poślizgiem we wszystkich kierunkach, bocznych i liniowych. Butów z tej serii używają tacy zawodnicy jak Philipp Lahm, Frank Lampard, Rafał Wolski. Sugerowane buty dla zawodników grających na bramce lub w obronie. Właściwości. Męskie buty marki Adidas z kolekcji styczeń dwa tysiące piętnaście There Will Be Haters. Cholewka wykonana z wytrzymałej skóry cielęcej, wzmocnione strategiczne miejsca cholewki, czubek buta i zapiętek. Wyściółka Comfort Suede Lining zwiększa poczucie komfortu i dopasowania. Wkładka z pianki E V A z amortyzacją adiPRENE zapewnia odpowiednią amortyzację. Podeszwa zewnętrzna Traction z gumowymi kołeczkami zapewnia graczowi maksymalne przyspieszenie i przyczepność. Buty przeznaczone dla graczy półamatorskich na boiskach ze sztuczną trawą i orlikach. Dedykowane graczom ceniącym sobie niezawodność i klasyczny wygląd.